Witamy grupę czerwono-czarną na kolejnym naszym postoju obiadowym. Skręcamy w prawo i wchodzimy do kościoła na mszę świętą. Wchodzimy do kościoła na mszę świętą już, wchodzimy do świątyni.
Oj, tu mamy kawalerkę. Ej, zwijajcie, macie.
Do świątyni wchodzimy od razu. Poczekajcie, zatrzymajcie. Ruszamy, ruszamy. Grupa żółto-niebieska, witamy Was wszystkich na postoju obiadowym, ale zanim będzie obiad, zapraszamy na mszę świętą. Wchodzimy do kościoła od razu.
Mijamy ładnie, słońce pięknie tutaj. Trzeba do tego jakąś piosenkę ułożyć, do zwijania
Zachowywali odległość między grupami, bo jest za daleko.
Żaden prędzej żaden i razem. Biały kolor ma, biały kolor ma, biały kolor ma. Do samego, do samego. Samego dna, do samego dna, do samego dna. Amen. Kończymy, zwijamy, idziemy.
Michał, Michał.
Za duża odległość. No. Chodzimy, chodzimy. Ej, jak ty tego tu kierujesz? Chcesz dostać kopa?
Szczęść Boże, ksiądz Marek Tazbir, proboszcz parafii Szaniec na pielgrzymce, 20 chyba trzeci raz, ale tak na serio to byłem 15 razy, teraz tylko jeden dzień. Jest to 35. pielgrzymka na Jasną Górę. Idzie grup 14 grup. Na razie takie grupy są różnej wielkości. Ta grupa, z której ja idę, biało-zielona, pewnie ma 150 osób, ale tylko dlatego, że zmierzają do Buska, by ten czas był takim czasem wdrożenia i niektórzy chwycą bakcyla, a niektórzy podziękują już po tym odcinku. Ale ze swojej parafii na przykład mam 30 osób prawie po to, żeby tego bakcyla chwycili, bo może potem ruszą na dalszą część lub też będzie rowerowa pielgrzymka też w czasie tydzień po, na 3 dni, i która też w jakiś sposób ten czas też zachęca. Tak. No, klimat jest niesamowity, bowiem między innymi idą osoby, które chodziły kilkanaście razy, które poznały się na pielgrzymce. Na przykład teraz mieliśmy małżeństwo z dwójką dzieci, którzy 12 lat temu poznali się na pielgrzymce i już taki klimat tworzyli odpowiednio wcześniej. Teraz owoce tej miłości są na wózkach i mówią, jeżeli te dzieci będą nieco większe, to ruszą też na trasę. No warto wybrać się na ten szlak pielgrzymi, bo nade wszystko umacniamy swoją wiarę. Rok miłosierdzia też zachęca nas do tego, żeby to miłosierdzie świadczyć innym. Na przykład teraz będziemy szli w kierunku Pińczowa i druga część grupy w kierunku Chmielnika. I też jak Państwo będą na trasie, to można zobaczyć ludzi, którzy wspomagają pielgrzymów. Wspomagają pielgrzymów na trasie też w Mikołowicach, bo Państwo są z Ponidzia, tak? Mikołowice, Zwierzyniec, Młyny, przygotowują jakieś ciepłe bułeczki, ogóreczki, chleb ze smalcem, żeby w taki sposób też wesprzeć. Sami nie mogą iść, ale jest to piękna postawa, która rozwija to miłosierdzie i świadczy o tym, że chcemy pomagać innym, bo sami nie możemy może tam dotrzeć na czas pielgrzymki. Oczywiście z nami pielgrzymuje ksiądz biskup Jan Piotrowski, który jest duchowym ojcem pielgrzymki, ale tą pielgrzymkę już trzecią jest jego udziałem od początku do końca, także to nie jest tylko tak, że jakiś czas dołącza, a za chwilę będziemy mieli mszę świętą, która Będzie ukoronowaniem tego dnia. Oczywiście będziemy dalej pielgrzymować na te trasy, o którym wspomniałem. Zapraszam wszystkich, jeśli nie od teraz Buska czy Pińczowa, to potem od Kielc, bo naprawdę warto. Szczęść Boże.
Witamy grupę biało-fioletową na postoju obiadowym, ale zanim będzie obiad, to jeszcze msza święta. Zapraszamy do świątyni.
Bardzo dobrze. Ale was dużo jest.
Ale słuchajcie, bardzo żeście się rozwlekli. Dołączamy, dołączamy.
Nie, wejdzie 13 grup i będzie.
Magda, trzeba ci wózek?
Sędzia do Chmielnika będzie tak.
A kogo to jest?
Ja im podania,
Trzy kolory teraz.
Ale zanim będzie obiad, to jeszcze msza święta. Zapraszamy wszystkich do świątyni. Witamy grupę zieloną na kolejnym naszym postoju obiadowym, ale zanim obiad, to jeszcze msza święta. Zapraszam wszystkich do świątyni.
Wyciszamy się już.
Od razu wchodzimy do świątyni.
Ile to jest na różnie poczekał.
Ale to takie same było, to przecież ja wiem, bo pracowałem tam, to wiem.
Jesteśmy uczestnikami 35. pierwszej pielgrzymki na Jasną Górę.
Jesteśmy w grupie biało-zielonej.
Idzie nam się bardzo fajnie ze śpiewem, żywo, wesoło.
Jest cudownie i pomimo tego, że jesteśmy zmęczeni, jest fantastycznie.
Polecamy, zapraszamy wszystkich.
Jasne, zapraszamy.
Na przerwie obiadowej. Zanim obiad, to jeszcze msza święta. Zapraszam wszystkich do świątyni. Od razu wchodzimy do...
Nie, to jest...
Witamy grupę biało-niebieską na przerwie obiadowej, ale zanim obiad, to jeszcze msza święta. Zapraszam wszystkich do świątyni od razu.
Czy nie mają koloru? A jest, pomarańczowy. Coś nie mają flagi.
Na przerwie obiadowej, ale zanim obiad, to jeszcze msza święta. Wchodzimy wszyscy do świątyni. Zapraszam wszystkich. Witamy grupę biało-czerwoną na kolejnym waszym odpoczynku. Zapraszam na mszę świętą, ale jest bardzo rozwleczona grupa. Nie możemy tak chodzić. Witamy grupę białą na kolejnym naszym odpoczynku. Zapraszam wszystkich do świątyni na mszę świętą od razu.
Będziesz jeszcze rozmawiał? Zapytaj się, czy ja mogę po ofierze śmignąć. Ale powiedz, że ja po ofierze to moment. Bo jest... Zawsze ministrantem chciałem być, tylko że wino lubię i dziewczyny. Bo co ja zrobię? Ja chciałem powiedzieć trzy słowa do pani komendant przez telewizję.
Dobra.
Zabijaby mnie. Paliłem maszyny?
Proszę, laski fotogeniczne.
Łyny we Włoszczowie siedział, jadła ja ino tego, bo ten miałem niestrawny.
Na wysokości. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Hosanna, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja. Chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce.